Witam, dzisiaj gotowy zestaw firmy Zamel. Radiowe sterowanie. Zapraszam. Sterowanie radiowe. Firma Zamel. Chciałem tylko dodać, że żadnej firmy nie reklamuję. Urządzenie jest z przerabianej instalacji elektrycznej. Inwestor i inne urządzenie ma nowe zamontowane. Z tego po prostu zrezygnował. Jeśli ktoś ma podobne urządzenia, tak na wstępie powiem, to z chęcią przetestuję. Podobne urządzenia, podobne rozwiązania, czy to za pomocą radia, czy to za pomocą Wi-Fi. Co o tym urządzeniu? Tu mamy nadajnik RNK02, 3 V. Takie bateryjki są w środku. Nadajnik, czyli ten przycisk i odbiornik mniej więcej 200 metrów mają zasięg ze sobą, zaraz to sparujemy. Odbiornik ROP 01. Podłączenie tego odbiornika jest prostą sprawą. Tu jest faza, tu jest 0. Te styki przekaźnika są beznapięciowe, dlatego można do różnych zastosowań to sterowanie zastosować. U mnie to będzie dodatkowy przycisk dla dziecka do światła. W dalszej części filmu pokażę, jak ja to zamontowałem. Tak jak mówiłem, beznapięciowe te wyjścia są przekaźnikowe, dlatego mostek od 11 do L, czyli do fazy mostek, i z 14 wyjście na żarówkę i wiadomo N, czyli 0 też na żarówkę.
Także tak to wygląda. Tu są parametry tego odbiornika. Maksymalna moc 750 W. Tu należy uważać, by nie uszkodzić tego przekaźnika w środku, także nie należy przekraczać tej mocy. Jak to można łatwo zaprogramować? Zaprogramować można w ten sposób, że najpierw wszystko kasujemy, to co tam było wcześniej zaprogramowane. 5 sekund trzymamy przycisk programowania, dioda zaczyna migać, gaśnie, puszczamy. W tym momencie jest wszystko kasowane w tym odbiorniku. Następnie przyciskamy raz, dioda się świeci, przyciskamy przycisk, puszczamy i mamy zrobione oto taki przełącznik. W ustawieniach można ustawić w ten sposób, że na przykład tutaj w tym zaprogramowaniu, że można by, żeby tu był wyłącz, tu był włącz. Można też ustawić czasowo to urządzenie, by po pewnym czasie się wyłączało światło. Wszystko, jak ktoś kupi takie urządzenie, to wszystko jest w instrukcji, jak to można łatwo zaprogramować. Ja skupię się jedynie na podłączeniu tego w puszce tego urządzenia i zgranie go z takim wyłącznikiem schodowym. Jak to wszystko zgrać, żeby można było i tym wyłącznikiem tradycyjnym wyłączać światło, i tym przyciskiem, by można było włączyć i wyłączyć światło, tak by niska osoba, czy tak jak w moim przypadku dziecko, miało dostęp do przełącznika, bo te wszystkie tradycyjne wyłączniki są gdzieś na 1,20 m, na 1,10 m od posadzki, w zależności kto jak montuje takie wyłączniki. Ale przy małym dziecku to dziecko podsuwa sobie jakiś taboret, czy wstaje na jakimś przedmiocie, by dostać się do światła. To jest niebezpieczne.
Też są takie przypadki, że osoby niepełnosprawne na wózkach, czy po prostu niskie osoby nie mają dostępu do tradycyjnych wyłączników, jak w domu jest jedna wyższa osoba, czy jedna osoba na niepełnosprawna, po prostu na wózku. W dalszej części pokażę, jak ten wyłącznik podpiąć. A więc tak, jeszcze przypomnę o takich o bezpieczeństwie, taką sprawę, że no trzeba uważać, 230 V to jest napięcie niebezpieczne. Osoby, które wykonują taką pracę lub to, co pokazuję na filmikach, muszą wiedzieć o przepisach bezpieczeństwa. No nie będę się na ten temat więcej mądrował, tak jak to jedna osoba mi powiedziała. Proszę uważać, musicie wiedzieć, co robicie. Pokażę tutaj taką sprawę, że tu jest wyjście na tym przewodzie jest wyjście do żarówki. Tu te dwa przewody ze sobą skręcone to jest 0, a tutaj poniżej mamy fazę. Może pokażę to na próbówce. Na próbówce świeci. Tu jest faza. Tak jak mówię, tu jest wyjście do żarówki, do pomieszczenia, a tu mamy 0. Można taki stary sposób elektryka, nie przez neonówkę, tylko wszystko mierzone żarówką było. Proszę bardzo. I tutaj mamy fazę i 0. I teraz tak, pierwszą sprawą, co robimy, wiadomo, no trzeba wyłączyć bezpieczniki, żeby to wszystko podłączyć. Podpinamy moduł Wi-Fi do zera i do tutaj wyjścia na żarówkę. Ok, układ, odbiornik jest już podpięty i z tradycyjnym tutaj przełącznikiem. Może najpierw zademonstruję. Tutaj jest za pomocą radia.
Bezprzewodowo, a tutaj dodatkowo jest tradycyjny wyłącznik. Może tak zobaczę, pokażę. <clears throat> I też za pomocą radia. Tu jest tak przełącznik ma być. O. W ten sposób. Tutaj dioda sygnalizuje nam zadziałanie. Tu po prostu jest toaleta i dziecko, żeby nie wchodzić na jakieś taborety. Trzeba zrobić tu taki przełącznik, by mogło gasić. I tutaj jeszcze ten, o tak może pokażę. Tu jest tradycyjny. O, tak widać. I tu dodatkowo ten radiowy. No i to też dla osób, które są na wózku na przykład. To jest też dobra sprawa. Z dwóch miejsc można światło sobie zaświecać. Później jeszcze omówię schematycznie, jak to jest podpięte. Może tylko pokażę te dwa niebieskie przewody. O, tutaj to jest ten, to jest ten i to jest ten. To są korespondencyjne do tego schodowego wyłącznika. A tu jest zasilanie na tym brązowym. Na tym brązowym jest zasilanie faza i tutaj z tyłu jest faza, idzie z bezpieczników. Pomontuję to wszystko. Pokażę na schemacie, jak to jest podpięte. Myślę, że to będzie funkcjonalne. Piszcie w komentarzach jeszcze, tak jak mówię, jeszcze pokażę to na schemacie, jak ten wyłącznik schodowy jest podpięty. A czy to jest typowy wyłącznik schodowy, z tym, że zamiast dwóch wyłączników jest jeden tradycyjny, a drugi właśnie ten radiowy, bezprzewodowy. Dobra, zabieram się za montaż, pochowam to wszystko w puszce i przejdę do schematu.
Wszystko jest podpięte tak jak mówiłem wcześniej. Tu jest światło na Wi-Fi. Tu jest tradycyjny wyłącznik. Stąd można zaświecić i gasić. I stąd można podobnie zaświecić i gasić. O tak. Tu zaświecamy, tu możemy zgasić. Tu zaświecamy z powrotem, tu gasimy, tu świecimy, tu gasimy. Tak jak zwykły wyłącznik schodowy. Myślę sobie, że nie będę go rozrysowywał. Jeśli ktoś ma pytania, proszę pod filmikiem. Może zrobię taki film, gdzie pokażę typowe układy w elektryce, czyli wyłącznik schodowy, krzyżowy, czasowy. Także na tym wszystko. Tutaj gdzieś może przykleję troszeczkę niżej albo wyżej. To zobaczymy, jak dziecko przyjdzie z przedszkola i samo zadecyduje, gdzie ten przełącznik ma być. Dobra, to wszystko. Do następnego razu.